Panowie, panowie, dawać tutaj. Panowie, no co wy tam jeszcze w szatni robicie? Co wy w szatni robicie? Jak za trzy minuty mecz?
No to się rozgrzewają, no.
Kto się rozgrzewa?
Koledzy!
A wy?
Trenerze, za zimno na rozgrzewkę.
Co, energię oszczędzasz, tak? A wiesz, że ten mecz musimy wygrać?
Musimy?
Musimy.
Sprzedany?
Musimy, nie, nie, że musimy, że jest obowiązek, ale że potrzebujemy tych punktów. Musimy wygrać. Na boisku ten mecz musimy wygrać.
Znowu na boisku? To już trzeci mecz w tym sezonie, jak nie znamy wyniku. Ja na przykład nie lubię grać, jak nie znam wyniku.
Też nie lubię, ale nie wiedziałem. Przelew nie doszedł. Jakbym wiedział, to przecież byśmy, byśmy trenowali w tygodniu.
No właśnie, ja nawet korków nie wziąłem, a rękawiczki to, to tylko dlatego, że zimno.
Całe szczęście, że murawa nierówna. To tak jak korki. Panowie, wychodzimy, bo musimy wyjść. Gramy, bo musimy grać. I musimy wygrać.
No dobra, no.
Taktyka.
Tak.
Nie rozumiesz, co to jest, tak? Znaczy, jak będziemy grać? Bramkarz.
No.
Grasz z tyłu dzisiaj.
Znowu?
Jesteś bramkarzem. I jednej bramki pilnujesz, rozumiesz? Jednej. Ja ci powiem, której. I nie, nie zapamiętuj na cały mecz, bo po przerwie będzie zmiana. Nie tej samej. I pamiętaj, nie rzucaj się, nie rzucaj się.
Nie?
Do sędziego się nie rzucaj. Tydzień temu druga minuta, czerwona kartka. Człowieku.
A to co będzie w tej drugiej połowie?
Słuchaj, ciebie już to nie interesuje. W drugiej połowie grasz jako obrońca, rozumiesz? No. Tylko pamiętaj, czasami jest coś takiego jak spalony.
No.
Musimy ich łapać. Jak ja krzyknę, wyjazd! To co robisz?
Do autokaru!
Gdzie do autokaru? Przed siebie biegniesz.
Znaczy, co przed siebie? Znaczy, a z przodu?
Do przodu, do przodu biegniesz, no.
A z przodu jest autokar, rozumiem.
Autokar nie wiadomo gdzie stoi. Kierowca zaginął. Ale będzie. Biegniesz przed siebie, rozumiesz? No. Napastnik.
Ja.
Gramy na wyjeździe. Nie zapędzaj się pod bramkę. Z daleka też można strzelać.
Aha, okej. Okej, okej.
Zobacz, przecież Kuszczakowi strzelili siedemdziesiąt metrów.
Aha, okej.
Także czasami wraca, jak mówię powrót, no to człowieku, no to powrót, co znaczy powrót, no?
Aha, aha, okej. No, biegnę do autokaru.
Powrót do domu.
No.
Nie! Do bramki! Do bramki biegniesz!
A, najpierw do bramki, no tak, otwieram bramkę, autokar wyjeżdża, zamykam bramkę i jedziemy.
A.
Biegnę do autokaru, otwieram drzwi, wsiadam, zamykam drzwi, jedziemy. <laughs>
Tak, to jest dobra taktyka, ale po meczu. Rozumiesz? Jak nie wrócisz pod swoją bramkę, strzelą nam dwa, trzy gole i będzie po meczu, no.
I wtedy do autokaru, bo...
I wtedy nie ma wyjścia. Jest wyjście, jest. Ty otwierasz to wyjście, przebiegamy, idziemy.
No, ja otwieram bramkę, autokar wyjeżdża, zamykam bramkę i jedziemy.
Tak, to umiesz doskonale, no.
A, szefie, y, przepraszam, trenerze.
Może będzie...
Fupa. A ty, a z kim gramy?
Z przeciwnikami.
Znowu?
Jaka to różnica? Jaka różnica? To jest, kolego, to jest A-klasa, tu nie ma słabych drużyn.
Trenerze, a my?
Co my? Co my? My nie jesteśmy słabą drużyną. My stanowimy kolektyw. Inne drużyny to nie wiem, kołchoz, a u nas kolektyw. My po, po prostu mamy o trochę mniej punktów niż przeciwnicy.
To my mamy jakieś punkty?
Ujemne za sprzedany mecz. Ale głowa do góry! Słuchajcie, pamiętajcie, nie jesteśmy drużyną księży. Nikomu nie odpuszczamy.
Amen.
Amen.
No, na boisko. Na boisko, no.
Trenerze, po co ten pośpiech?
No jak to po co?
Jest zero do zera.
I co?
Taki wynik trzeba szanować.
Może i racja, ale na boisko. Macie szansę, macie szansę, uwierzcie w to. Znana zasada futbolu mówi, piłka jest okrągła. Jeśli dom już zbudowałeś, chociaż jesteś leniem, jeśli drzewo posadziłeś, nawet w dół korzeniem, jeśli dziecko też spłodziłeś, nawet przypadkowo, jesteś prawie już mężczyzną, prawie dobre słowo, bo mężczyznę można poznać, tego prawdziwego nie po domu, dziecku, drzewie, lecz krawacie jego. Jeśli z wiązaniem masz problem, nie biegnij do żony, my ci wszystko pokażemy. Oto kurs skrócony.
No to co, masz coś?
No mam, przyniosłem krawat.
Pokaż. A dlaczego w folii? Nie mogłeś tego rozpakować? W grochy przyniosłeś.
To nie grochy, to w kulki!
No dobra, dobra, ale... Poczekaj, to z, z której strony?
Powieś wpierw na szyi krawat, by część węższa była sprawa. Skrzyżuj tak, że węższy z dołu, a na złączu palec połóż. Lewą ręką szerszy koniec, znów na lewej umieść stronie w pętlę, którą masz pod szyję. Górą szerszy włóż, a wyjąć spróbuj go na lewo sobie i chwyciwszy części obie, zewrzyj supeł. Masz problemy? No to jeszcze raz zaczniemy.
Na pewno to robiłeś?
Na pewno, na pewno, jak coś, to przekręcę ci szyję najwyżej. No.
Powieś wpierw na szyi krawat, by część węższa była sprawa. Skrzyżuj tak, że węższy z dołu, a na złączu palec połóż. Lewą ręką szerszy koniec, znów na lewej umieść stronie. W pętlę, którą masz pod szyję, górą szerszy włóż, a wyjąć spróbuj go na lewo sobie i chwyciwszy części obie, zewrzyj supeł. Dobrze, brawo! Szerszy koniec daj na prawo!
No dawaj no! No weź to w ręce!
No ale już mam dwie zajęte.
No to w zęby weź!
W pętlę, którą masz pod szyją, szerszy dołem włóż, a wyjąć trzeba szybko go na wierzch. Teraz skup się, jeśli chcesz znaleźć szparę w samym suple, właśnie w nią część szerszą upleć, lewą ręką chwyć za guz, prawą szerszy w dół. Prawą szerszy w dół, mocniej. W dół. No.
No i co? Jak? Idzie? A co taki czerwony jesteś?
I już.
No. Ej, wyluzuj!
Okej, już wyluzowałem.
No ale dlaczego masz takie duże oczy?
Żeby cię lepiej widzieć.
No ale daj spokój, no! Puszczaj! No weź, no! W porządku?
No ale tak, w porządku.
To idziemy!
Okej. Kto następny?